Trochę popadało, stoimy przy krzakach, więc wyskoczyły komary. Lole już spsikałem, mnie kilka cwaniaczków zdążyło ugryźć. A wsadziłem tak szmatkę, bo myślałem wczoraj, jak jechałem, że to mi tak puka, ale to nie to pukało.
Vendo formaggio sardo se ti interessa.
Sardinian. Ah, I don't like cheese.
A posto.
Yeah, <laughs> Ciao, thank you.
Ciao.
Chodź. No, pan chciał sardyński ser sprzedać, ale ja nie lubię sera, więc no odmówiłem. A dobry ma biznes, jeździ po kamperach i pyta, czy ktoś chce kupić ser. O, Lolcia poszła się przejść, super. To na śniadanko protein pancakes. Zobaczymy, co to jest. Tylko dolewamy, mieszamy i jest ready. Do kampera sztos. O, kawka zrobiona. Strzeżcie się furii człowieka cierpliwego. Kocham ten cytat, przysięgam. Dzisiaj trzeba jechać na zakupy, bo się pokończyło wszystko prawie. Zobaczymy, jak wyjdzie pierwszy naleśnikor. O, część kamperowców już pojechała. Został tylko ten duży Giorgio. No i zobaczymy, co to będzie. No chyba przesadziłem. Ale chyba jeszcze są grudki, no trzeba bardziej to domieszać, chyba że one są z jakimiś dodatkami. Nie. No i dobra, pierwszy pancake zrobiony. O, teraz bez grudek, dobrze rozmieszałem. Sprawdzimy pierwszego testowego. Na ile to zjadliwe. Jest spoko dżemor. 6 kalorii na 20 gram. Zajebiste. Cudowny jest ten dżem, w ogóle nie jest słodki. Czarna porzeczka i porzeczka, to jest taki kwaskowaty, przepyszne. Do kampera to coś pięknego. Specjalnie jak włączyłem nagrywanie, to mi się sfilcował. Chciałem wyjść na Makłowicza, no cóż, Makłowiczem nie będę. Drugim Husejem też nie. I ja na przykład nie robię naleśników, ja robię słoneczka. Przepyszne to jest. I jeszcze w takim miejscu, z takim widoczkiem. Ja wiem, że ja się powtarzam i codziennie pierdolę to samo. Ale ja się niezmiernie tak samo codziennie tym jaram. No i ostatni chyba wyszedł trochę większy. Się robi. Resztę zostawimy sobie w lodóweczce na kolację. A, ja zdemontowałem ten plastik, zapomniałem, bo nie wiedziałem, czy to on mi tak pukał w trakcie jazdy, czy to nie on, ale jak się okazało, to nie on. Więc niech sobie tutaj czeka na swój moment. Na ten teraz musi być idealny, nie może być przyjarany. Ale przyznam wam, że naprawdę dobre, jak na takie gotowce, które można ze sobą zabrać i nie bawić się w miksery, nie miksery. To naprawdę, naprawdę sztosik. Ludzie sobie przyjeżdżają na spacerek na plażę. Cudownie, to jest przepięknie. Czyżby to już ten moment? Trochę mam trudniej z tą łyżką, bo ona nie jest płaska.
No. Nie tym razem, nie tym razem. Muszę kupić płaską łyżkę, żeby wychodził idealny, ale kolorek już proszę, proszę. Złocisty, więc ostatnie to już możemy wyłączyć. Niech się chłodzi. Dobra, czas na wyżerkę. Kolor wody jest obłędny. Ludzie siedzą, chillują, jedzą już jakieś jedzonko. O, ale tam widzę jakieś chmurki. Nadchodzą w naszym kierunku. Dzięki, że znowu musiałeś się wytrzepać. Lolka, no nie tarzaj się w tym piachu. Rzucimy coś do pływania? Smacznej kawusi. Tak? Rzucimy? Dawaj. No i tak tu się żyje tym slow life'em kamperowym. No, zostaw to, zostaw, zostaw. To rzucę. Zostaw. Ja bo nagrywam i trzymam kubek w jednym ręku. Rzucamy, tak? Jeszcze raz. Więc raj dla psa, raj dla mnie, ta cisza. Tylko szum morza. Spadaj ode mnie. <laughs> Dawaj go, oddawaj go, oddawaj, oddawaj. Dojdziemy do końca, wrócimy i próbujemy jechać, znaczy próbujemy, jedziemy znaleźć flamingi, bo obczaiłem, że około 15 minut jazdy stąd. O kurde! Czy tam to nie są flamingi przypadkiem w tym w wodzie? Ale jaja. No nie wierzę. I tam, albo to jakieś łabędzie są, ale oni nie mają chyba łabędzi. Czyżbym znalazł flamingi, serio? Ty, no to flamingi są. Idę obczaić, ale wydaje mi się, że znalazłem przez przypadek flamingi. Tylko jakieś takie białe te flamingi są. Więc nie wiem, nie jestem ornitologiem. No zaraz podejdziemy bliżej. Patrzcie, to jest taki w ogóle zajebisty mostek, który można sobie przejść i dojść. Nie, no flamingi, jak cholera, to ma długie takie cienkie nogi tam po lewej. Obczajcie, nie wiem, czy coś widać. Pewnie nie. Ale idziemy tam. Patrz, poleciał. I co, to był flaming, czy to nie był flaming? Bo ja już zgłupiałem. Może to jakiś nie flaming. Ale to może był jakiś inny ptak. No bo tamte wyglądają z daleka jak flamingi, tylko te trochę takie białe flamingi. Albo gadam głupoty, zaraz się okaże. W sumie to gdzieś tu się trochę zgubiliśmy, bo szliśmy szukać tych flamingów. A ja gdzieś z tej strony jestem. To tędy jeszcze nie przejdę. Musimy tu iść. Lola, do mnie! Chyba tam trzeba wracać. Bo wszędzie jest drut kolczasty i nie można sobie tak swobodnie poprzechodzić. Zimno się zrobiło nagle, w tak chwilę. Chmury ciemne nadeszły. Uuu, z tamtej zaraz walnie. Nie ma, że nie. Więc kończą się egzotyczne storki. Ale co, no to też pokażę. To już powinniście wiedzieć, że jak jest ładnie, to mówię, że jest ładnie. Jak jest brzydko, to mówię, że jest brzydko.
A jak jest gównianie, to mówię, że jest gównianie. Tak szliśmy, że doszliśmy, kurde, do drogi asfaltowej i napierdzielają tu samochody. Lola, tam nie! Nie wchodź mi na ulicę. I teraz sprawdziłem na Google Mapsa, to mamy kilometr 200 metrów. Bo mamy chatę gdzieś tam, a nie wiem jak tutaj trafiliśmy. Tak niby szedłem, myślałem, że w stronę auta. No cóż, zdarza się czasami. I kurwa, no coraz zimniej. Taki kawał drogi za nami, ale mam nadzieję, że już zaraz za tą górką, o tam, ciup, będzie widać Kamperosa. A nic tu się w sumie ciekawego nie dzieje. Przejeżdża czasami samochód. Chyba z 3 nas minęły tylko, więc nie ma dużego ruchu. Proszę bardzo, bo dawno nie prosiłem o łapki w górę, komentarze, jeżeli teraz to oglądacie i możecie wcisnąć pauzę i napisać coś, nawet głupiego, obojętnie co, bo YouTube bardzo mocno te komentarze i łapki w górę promuje, więc nie przegap, subskrybuj, bo dużo fajnych vlogów podróżniczych z całego świata, z van life'u, z podróży małych, dużych, daleko, blisko, na festiwale, duże, małe. Dziękuję, kłaniam się niziutko. A obczajcie tu, jaki ktoś ma kompleks domków na wynajem w sezonie z takim widoczkiem. Przepiękne są. I to wszystko tuż przed samą plażą. No widok mógłby być lepszy, bo w sumie te krzaczory tak zarosły. O! Flamingi! <laughs> To ja tamtędy szedłem i zrobiłem takie wielkie koło. A wystarczyło przyjść tutaj. Nie no jaja, to są flamingi. Chodź tu, Lola. No nie wierzę. Obczajcie, ile ich tu jest. Ej, faktycznie są biało-róż. <gasps> To jest flaming. I jakieś małe kaczki. Ej, dobra, idę tam. Lola, chodź tu. Trzeba wyjąć kamerę. Chodź tu. Nie współcz mi ich do cholery. Siad tu, zostań. Siad. Siad. Zostań. Zostań ładnie, pan ci idzie, zostań. Już mnie chyba zobaczyły, bo zaczynają wiać. Ej, ten ma różową dupkę. Nie wiem, czy to widać. Zostać miałaś, Lola. Ale flamingów. Wow, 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 jaki sztos. Widzę pierwszy raz flaminga z bliska. Excuse me, sorry. Can I get the menu? Perfect. Ah, it's here. Okay. Thank you. A Lolcia grzecznie czekała, kazała zostać. Brawo, Lolcia, super. Brawo, tak. Super pies, tak. Zobaczymy, co tu mają. O, fajnie, że chociaż po angielsku tłumaczenie. Możecie od razu zobaczyć ceny. A teraz prawdziwy włoski vibe. Zamówione jedzonko. Miejscóweczka na samej plaży.
Pięknie. Znowu świeci słoneczko. Jest cieplutko. Bo jak zachodzi, to tak nie jest zbyt komfortowo na krótki rękaw, ale gdy już słońce jest, to jak najbardziej wtedy wszystko gra. Pani właśnie przyniosła nam chlebek do podziubania, więc nie powiem kto, ale ktoś jest tutaj bardzo szczęśliwy z tego powodu. Delikatnie, nie wyrwiesz nic. Tak, super, super loka. Jakby tam na tym szczycie, zobaczcie, coś było takiego ciemnego. Ciekawe, czy da się tam wejść. Na pewno da się wejść. Tylko trzeba się tam przepłynąć. Następnym razem jak będę, to obiecuję, że biorę kajak, płynę tam kajakiem i wpierdzielam się na sam szczyt. O, perfekto. Jest cappuccino, jest aperolek, ale jedzonko. Nie ukrywam, że taki włoski klimat bardzo mi pasuje na zdrowie. Oj. Lepiej potrafią to zrobić niż ja w Polsce. Przysięgam, że Włosi w pastę potrafią. Jest tak idealnego makaronu dawno nie jadłem. To im trzeba przyznać, że ciężko ich pobić w pastowych sprawach. Could you help me with this? <laughs> I mean, what is what?
Can I help you?
Because for Italian it's probably easy.
Ok.
<laughs>
Ok. Caffè.
Ah, like this, okay.
Opa. Liquore?
The best part.
That's important.
<laughs> Very important. Ah.
Chocolate.
Ah. Oh my god, very nice. First time I see this <laughs> like that.
Ok.
And put this on. Ah, okay. Perfecto. Looks top.
Prego.
Thank you very much. <laughs> No, to tak się robi tiramisu po włosku. Jakby ktoś się pytał, przysięgam, że jeszcze tak dobrego tiramisu nie jadłem w moim życiu. Wow. Niesamowite. Przepyszne. Dobra, pierwszego pokazała mi pani kelnerka, jak zrobić. Teraz robię ja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. To na razie odkładamy. A nie, najpierw była kawa. Polaliśmy kawą. Teraz likierek, żeby było mokre i kupało. No nic, co będziemy sobie żałować. Pewnie nie będę mógł kierować po tym. Teraz najtrudniejsze chyba. Kurwa, jeszcze zostanę cukiernikiem.
Mam nadzieję, że Włosi byliby dumni z tego making offa. No i na koniec coś, co kocham najbardziej, czyli czekolada. Zabraknąć jej w mojej wersji nie może. Dobra. Teraz to musimy położyć. Oho. Chyba za bardzo zlałem to alkoholem, żeby teraz chce się rozpaść. Ale jakoś sobie poradzimy. Nie chuj. Wiesz. <laughs> No cóż. Miało być pięknie, instagramowo. Wyszło jak zawsze. Tada. Tiramisu by me. No teraz porównajcie do tego, co pani zrobiła. <laughs> Na pewno nie będę mógł kierować po tej mojej wersji. O. Pali jak po bimbrze. Muszę zapić aperolem. Tiramisu. Takiego jeszcze nie jadłem. W ogóle jak to brzmi? Zapić tiramisu aperolem. Buf. Rachunek 58 euro, 247 zł. Aperol, kawa, tiramisu i makaron. Więc jak na taką miejscówkę i jakość, to naprawdę, naprawdę spoko. Pamiętajcie, że Włosi zarabiają w euro. A my wchodzimy na chatę, bo zmarzłem trochę na tej plaży. O. Dobra, zostawiamy tutaj, żeby nie nanieść tyle piachu, chociaż Locia zaraz wejdzie i tak naniesie. No zapraszam panią. No super. Aha. Czas na jakąś kolacyjkę. Nie wiem, czy będzie dobre. Najgorsze, że nie mam otwieracza. I trzeba będzie zaraz z jakimś śrubokrętem tu pewnie walczyć. Chyba że jest może zakrętka, ale nie wydaje mi się. No nie. W ogóle to jest porażka, że ja w kamperze nie mam otwieracza do wina. Wstyd, wstyd. Spargi. Vermentino di Gallura Superiore. 13% kopa. I że jest w Sardynii. To mi wystarczy. Nie jestem w ciąży, więc mogę pić. Lampek też nie mam. Będę pił ze szklanki. Z ananasem. Idź tam się utop. O. No i cyk. Z klasą można się wina teraz jak człowiek napić. Do smażenia naleśników.
No i cyk. Będzie dobra kolacyjka. O. Próbowałem się zdrzemnąć po południu. Nimi tak latały, brzęczały. Nie dawały mi żyć. Musiałem gdzieś pogrzebać tam w skrzynkach. Jak jeszcze latem jeździłem do lasu kamperować i wypowiedziałem im wojnę. No i kurwa, kto wygrał? Więcej proszę mnie nie nachodzić w moim domu. Dobra, to powinno być okrągłe. Trudno. Wyciąganie, wyciąganie. Żeby kamper nie przesiąkł naleśnikiem. Kurde. To nie jest najłatwiejsze łyżką, ale nie ma tragedii. O, teraz ładnie wyciąga. A pozasłaniałem się, bo jak jest ciemno, ludzie chodzą. O, tu i tak nic nie widać już. Ciemno jest. To mogą zaglądać, a po co?